Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku, że masz świetny dzień. E, tego Ci życzę. Dzisiaj zobaczymy sobie, co karty powiedzą na temat tego, czy będziecie jeszcze razem. E, prawdopodobnie na tym filmie zebrało się całkiem sporo singli, e, albo ludzi, którzy po prostu, e, po prostu tą relację gdzieś tam w jakiś sposób utracili. Natomiast liczą, że jeszcze może ona powróci. E, mam taką nadzieję, e, że karty przepowiedzą to tak, jakbyś, jakbyś właśnie tego oczekiwała. E, natomiast przypominam, że, że jest to czytanie bezterminowe, także może spełnić się w dowolnym momencie Twojego życia i to właśnie wtedy będzie aktualne. A oprócz tego jest to czytanie grupowe, także nie z każdym może rezonować idealnie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej szczegółów na temat Twojej relacji i Twojej sytuacji, czy to właśnie miłosnej, czy to, czy to zawodowej na przykład, to zapraszam Cię do postawienia mi kawy w pierwszym linku w opisie. Tam też możesz otrzymać darmowe czytanie prywatne, które właśnie gdzieś tam bardziej szczegółowo wchodzi w Twoją indywidualną sytuację. A teraz już przejdźmy do samego tasowania kart i zobaczmy, co dzisiaj się pojawi tutaj ciekawego. Ok, przełóżmy karty. No i zobaczmy, co ciekawego dzisiaj się tutaj pojawi. Także, czy będziecie jeszcze razem? To jest to pytanie, o które dzisiaj będziemy pytać. Zobaczmy. Pierwsza karta. Ok, mamy Page Swords. Całkiem często ta karta się pojawia ostatnio. Natomiast jak widzicie, widzieliście, tasowałem te karty, więc całkiem widać, widocznie w tej jesieni no, dużo tutaj przekazów jest związanych właśnie z kartą, z kartą tutaj Page, Page Swords, czyli, czyli paź po polsku bodajże. Powiem szczerze, że nawet nie kojarzę, znaczy nie, nie często czytam tą, tą właśnie polską nazwę, więc, więc nie kojarzę jej aż tak bardzo. Natomiast, co oznacza Page of Swords? No, po pierwsze oczywiście obserwacja i ciekawość. To są te dwie rzeczy, które najbardziej tutaj będzie oznaczało Page Swords. Natomiast w kontekście oczywiście tego pytania, czy będziecie razem, być może obie strony powinny, no właśnie, otwarcie porozmawiać o, o gdzieś tam swoich uczuciach, swoich oczekiwaniach. To jest ta wskazówka, którą daje nam tutaj Page Swords. I wydaje się, że to będzie ważne, szczególnie w kontekście nadchodzących tygodni i miesięcy i waszej relacji. Natomiast perspektywa tej karty wskazuje, że raczej tutaj gdzieś to będzie szło w stronę tego, że będziecie razem. I to oczywiście, to oczywiście wiadomość pozytywna. Jeżeli chcesz do tej relacji wrócić, to, to faktycznie tak się może stać. Idąc dalej, wziąłem kolejną kartę, dlatego że po prostu chcę tutaj dosyć dokładnie to, to czytanie zrobić, więc będzie to dosyć długie i właśnie obszerne w karty czytanie. Mam nadzieję, że, że będzie taka forma Ciebie zadowalała. Więc idąc dalej, druga karta, dziesięć kielichów nam się pokazało. No i jest to karta, która Pokazuje szczęście i spełnienie, także możliwe, że gdzieś tam to pokazuje, że do, do Twojego życia zbliża to spełnienie i to szczęście, o którym teraz jeszcze raczej no, nie możesz myśleć. Natomiast dla tych, którzy poczekają, to szczęście nadejdzie i wydaje się, że będą oni po prostu szczęśliwi. Więc wydaje się, że ta karta w tym kontekście będzie symbolizowała głębokie spełnienie emocjonalne, no właśnie, czyli po prostu ogólnie mówiąc szczęście i możliwe, że harmonię w relacjach. Więc tutaj w tym kontekście tego pytania no, istnieje duże prawdopodobieństwo, tak bym to określił, że faktycznie ten człowiek do Ciebie wróci, prędzej czy później. Pytanie oczywiście w jakiej formie, czy to będzie jakiś S M S, czy to będzie jakieś spotkanie, czy może jakieś, nie wiem, przypadkowe spotkanie w sklepie albo w kawiarni. Tutaj oczywiście na razie o tym nie mówię, o tym karty też nie mówią, natomiast wydaje się, że w pewnym momencie właśnie na siebie jakoś tam w życiu wpadniecie. Czy to przypadkowo, czy mniej przypadkowo, to się zaraz może okazać. Natomiast to, co tutaj ważne, żeby pamiętać, to jest to, że, że gdzieś tam musisz podjąć jakieś działanie, musisz trochę też od siebie coś dać. No i właśnie karty do tego wzywają, żeby gdzieś tam też tutaj jakoś zadziałać, że tak powiem, tutaj w swojej, w swoich gdzieś tam możliwościach, no i gdzieś tam, żeby te też po prostu tak nie zostawiać tego samemu sobie. Ok, idąc dalej mamy, ok, ciekawie, mamy tutaj Knight of Swords. No i tutaj Knight of Swords to będzie taka karta, która można powiedzieć, że troszkę, troszkę przecina te nasze przemyślenia w pewien sposób. Tutaj, bo tak jak wcześniej wspomniałem, to działanie, które będzie od Ciebie wymagane, to jest właśnie to, co wskazywałoby po części dziesięć kielichów, natomiast rycerz, rycerz mieczy będzie wręcz tak dosłownie i tak mocno wskazywał właśnie na to działanie i będzie nawoływał do tego, żeby właśnie y, troszkę takiej determinacji nabrać, troszkę właśnie tego działania, y, którego właśnie potrzeba, żeby tą relację gdzieś tam, no, ruszyć, tak, że tak powiem. Y, więc tutaj powiedziałbym, że, że, że sytuacja może się rozwijać w dosyć szybkim tempie i właśnie z możliwymi nagłymi zmianami lub jakimiś decyzjami. To są te rzeczy, które też mogą się pojawić, szczególnie właśnie jeżeli Ty będziesz taka otwarta na działania, proaktywną postawę przyjmiesz, więc tutaj tak bym to powiedział. Natomiast oprócz tego, oprócz tego, co już powiedziałem, powiedziałbym, że rycerz mieczy będzie wskazywał, żeby, żeby być ostrożnym, bo tutaj pojawić się mogą potencjalne konflikty. Konflikty lub nawet konfrontacje. <laughs> Tutaj oczywiście konfrontacja jakieś słowne, tak? Gdzieś tam można na przykład jakieś, jakieś nieporozumienia. To będą te rzeczy, które tutaj właśnie rycerz mieczy wskazuje.
Więc mimo wszystko powiedziałbym, że póki co całkiem jasno karty mówią, że odpowiedź będzie tak, że, że faktycznie w którymś momencie życia znów się spotkacie. No oczywiście tylko pytanie, w którym. I pytanie, czy to będzie oczywiście spotkanie, które ty nadal będziesz jakby oczekiwać. Bo rozumiem, że teraz na ten moment ty tego spotkania oczekujesz, ty tego spotkania pragniesz, no i tego spotkania chcesz. Natomiast to oczywiście, tak jak w kalejdoskopie, tak w życiu, szybko się potrafi zmieniać. Więc zobaczymy, czy faktycznie na ten moment, który, który w tym, którym ten mężczyzna potrafi, gdzieś tam zaatakuje ciebie, to będzie ten moment, w którym nadal będziesz nim zainteresowana. Przepraszam, że tak szybko mówię w ogóle. Myślę, że powinienem trochę zwolnić. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Postaram się troszkę, troszkę teraz wolniej mówić. Trochę mi głos wrócił, więc staram się to wykorzystać po prostu i gdzieś tam troszkę dla Was ponagrywać. Ok, zobaczmy kolejną kartę. Mamy siedem kielichów. Karta, karta siedmiu kielichów. Tutaj karta, która w sumie no, dosyć mocno pokazuje na, na gdzieś tam na wybory, czyli znów pojawia nam się możliwość wyboru, która gdzieś tam stoi przed tobą. Pojawia nam się właśnie taka, taka gdzieś tam niezdecydowanie. Możliwe, że przed tą osobą, przed tym mężczyzną, o którym myślisz, też pojawi się jakiś wybór i on będzie właśnie niezdecydowany. To jest to, co może tutaj opisywać siedem, siedem kielichów. Także, także całkiem ciekawie powiedziałbym, że tutaj w tym wypadku dosyć jedno, jednosłownie, jednoznacznie te karty mówią, że, że faktycznie ta, to spotkanie gdzieś tam nadejdzie, natomiast tutaj będzie to wymagało trochę siły z obu stron. Więc obie, obie strony, tak jak już wspomniałem, mogą być rozproszone i tutaj ciekawy fakt, bo, bo gdzieś tam te, te, te siedem kielichów wskazuje na to, że te dwie strony mogą być rozproszone gdzieś tam przez jakąś e, fantazję, jakąś iluzję, coś takiego, e, co właśnie gdzieś tam będzie rozpraszało ich uwagę. To oczywiście będzie sprawiało, że może nie będą skupiać się na tym, na czym powinni. Te dwie osoby, czyli oczywiście ty i mężczyzna, o którym myślisz. W takim kontekście oczywiście to tutaj mówię. Więc pytanie, czy dacie radę właśnie tą iluzję i to, to wszystko przezwyciężyć. Wypada mi karta, także ją weźmiemy sobie, bo skoro tutaj wypada, to, to widać, że całkiem mocno rezonuje. No i są to tutaj dwa pentakle. Dwa pentakle to jest karta, która... No właśnie, bo tutaj w kontekście, o którym mówiłem, czyli te podjęcie działania, te, te, te szczęście, które gdzieś tam na horyzoncie widać, no dwa pentakle będą oznaczały równowagę, natomiast też e, przede wszystkim adaptację. E, I to może oznaczać, że te wybory, które teraz masz przed sobą, e, które może jeszcze, jeszcze których nie widzisz, natomiast które się pojawią, e, bo ewidentnie to wskazywało właśnie ten, ten rycerz mieczy, te wybory, które się pojawią, będą wymagały od ciebie dużej elastyczności, dużej adaptacji i właśnie tego, żeby gdzieś tam sprostać temu I właśnie zarazem zachować taką równowagę, czyli może jakąś równowagę pomiędzy na przykład e, częścią Twojego życia zawodową, a częścią właśnie prywatną i miłosną. To może o tą równowagę chodzić. Może też oczywiście chodzić o równowagę między miłością a rodziną. Tutaj oczywiście już ciężko mi określić konkretnie, o jaką równowagę, e, o jakiej równowadze mówią karty. Natomiast ta równowaga będzie warta i pamiętaj po prostu, żeby ją starać się zachować. Więc karta poniekąd podkreśla, że właśnie potrzeba tutaj umiejętności zarządzania różnymi aspektami życia i właśnie relacji. Więc to może prowadzić do takiego poczucia chaosu, o którym zresztą wspomniałem wcześniej. Natomiast wydaje się, że ten chaos zostanie przez Ciebie opanowany prędzej czy później, więc tutaj nie będzie tak źle. Natomiast, natomiast oprócz tego wydaje mi się, że tutaj, że tutaj ta karta wskazuje, że raczej, że raczej gdzieś tam w stronę pozytywną bym tutaj określał tej jej taką odpowiedź na pytanie, czy właśnie będziecie jeszcze razem. No póki co całkiem dobrze, całkiem pozytywnie te karty tutaj rezonują i całkiem ta moc jest taka, no taka myślę, myślę przyjemna, szczególnie jeżeli faktycznie gdzieś tam oczekujesz tego spotkania i tego, tej relacji ponownie, to właśnie będzie to całkiem przyjemna moc. Ok, zobaczmy dalej. Ok, ciekawa karta. Tutaj mamy e, oczywiście króla, e, króla, e, króla naszych pentakli. E, no i to jest ciekawa karta, która w sumie nie wypada za często, powiem szczerze. E, także widać, że całkiem, całkiem tutaj ważną wiadomość ma dla nas. E, no i właśnie, karta pentakli to jest przede wszystkim e, taka stabilność. E, to jest ta równowaga, o której mówiłem wcześniej, o której też mówiło nam, e, o której też mówiło nam e, dwa pentakle. E, natomiast tutaj jeszcze bardziej to widać, jeszcze bardziej widać stabilność, e, więc w kontekście tego pytania, które zadajemy sobie dzisiaj, to jest taki do, pozytywny znak. Ta karta właśnie symbolizuje taką stabilność, ale też bezpieczeństwo i umiejętności budowania trwałych właśnie fundamentów w relacji. Więc tutaj król pentakli jest osobą właśnie taką odpowiedzialną, e, praktyczną. No i tutaj to sugeruje, że, że mężczyzna może być gotowy na poważne e, jakieś tam zobowiązania, jakieś tam rzeczy, które są związane z oczywiście związkiem e, i relacją dwóch ludzi. E, Także tutaj widziałbym taką wskazówkę, że, że właśnie e, musi to wszystko być oparte na takim wzajemnym wsparciu, na, na, na właśnie takich wartościach, które gdzieś tam e, są takimi budującymi te relacje. Pamiętaj, że jeżeli chcesz przyjąć tę energię do swojego życia, jeżeli chcesz ją przyciągnąć, to zapraszam Cię do komentarza, chociażby w postaci serduszka albo komentarza przyjmuję. Wtedy ta energia po prostu wie, gdzie ma, gdzie ma przyjść i do kogo trafić, do kogo życia. A z tego, co póki co widzimy, całkiem tutaj pozytywnie, póki co nam się tutaj karty pojawiają, więc myślę, że taką energię każdy w swoim życiu będzie chciał przyciągnąć. Także całkiem, całkiem fajnie, bo myślę, że takie, takie właśnie Nadchodzące szczęśliwe rzeczy, mm, no, gdzieś tam będą powodowały, że będziemy mogli się, no, gdzieś tam cieszyć z tego, że po prostu coś fajnego do nas nadchodzi. E, Patrzymy dalej i mamy Page Cups. Ok, ciekawe. E, Page Cups to przede wszystkim nowe emocje. Emocje, których może jeszcze nie poznałaś, może jeszcze nie doznałaś, albo były tak dawno u ciebie, że już wręcz ich nie pamiętasz. Wręcz będą jak nowe, bo, bo były tak dawno u ciebie w życiu, że wręcz właśnie już ich nie pamiętasz. E, także tutaj czułość, e, ale też marzenia, to są te rzeczy, które symbolizuje Page Cups, e, więc odczytałbym to w ten sposób, że, że właśnie, e, że ta relacja ma duży potencjał do rozwoju, e, takiego emocjonalnego, e, i też odkrywania właśnie tych nowych uczuć, o których wspomniałem. E, I oprócz tego ta karta w sumie też często symbolizuje e, takie młodzieńcze podejście do, do miłości e, i związków, co właśnie oznacza, e, że, że, no, że obie strony mogą być otwarte na eksplorację swoich właśnie emocji, za czym idą te nowe emocje, natomiast mogą też pojawić się takie, takie uczucia, takich emocji, które gdzieś tam pojawiały się przy tych miłościach nastoletnich, które też właśnie kojarzą nam się z tymi pierwszymi emocjami, z tymi nowymi emocjami. To jest to, o czym w sumie cały czas tutaj mówię. Warto zwrócić uwagę też na to, że, że to może być taki moment, kiedy jedna z osób będzie bardziej wrażliwa na emocje, no co może prowadzić do, do takiej głębszej intymności pomiędzy wami, co oczywiście będzie wspierać gdzieś tam dalszą relację i budowanie tych fundamentów, o których wspominam. No i tu wydaje się, że cały czas ta odpowiedź dosyć jednoznacznie mówi, że tak, że, że ta, ta relacja całkiem ma świetlany czas przed sobą, więc możliwe, że, że tutaj, że, że gdzieś tam odpowiadając na pytanie, czy, czy, czy właśnie, czy właśnie, czy będziecie jeszcze razem, tutaj dużo całkiem szczęścia w tych kartach się pokazuje, więc nie skreślałbym tej relacji jeszcze. Nie skreślałbym jej, bo, bo właśnie tutaj widać, że, że karty dosyć jasno mówią, że, że gdzieś tam te, że gdzieś tam te, ta relacja jeszcze ma, ma jakiś tam czas i miejsce przed sobą w twoim życiu. Więc to, to taka pozytywna wiadomość, szczególnie, że, że ty wydajesz się oczekiwać takiego właśnie rozwoju zdarzeń, oczekiwać takiego, takiego właśnie gdzieś tam powrotu. Gdzieś tam ta osoba dalej ci nie jest obojętna i to tutaj widać. Myślę, że karty to całkiem mocno i jasno przeczytały. Natomiast to, co będzie dalej, to myślę już jest też, też właśnie taka kwestia, która, która gdzieś tam będzie wymagała trochę czasu. No i oczywiście waszego, waszego zaangażowania z obu stron. To będzie ważne. Także, także myślę, że całkiem póki co, póki co miło tutaj karty mówią nam o tym, co dalej. Idźmy dalej. Mamy Justice, ok. Justice to jest karta, która, no oczywiście sprawiedliwość, nie? To jest to, co zawsze wspominam przy Justice. Natomiast znowu równowaga i też odpowiedzialność, ale też prawda, szczerość. Właśnie to są te rzeczy, które gdzieś tam Justice opisują. Więc Wydaje mi się, że to może oznaczać troszkę trochę taką nie do końca tą dosłowną, dosłowne znaczenie. To może oznaczać, że możliwe, że wasza relacja przechodzi przez jakiś taki okres analizy, takich, wiesz, tak jak są powiedzmy w sądzie, taka właśnie jest debata, nie? Coś, coś takiego. Może nie w sądzie, tylko tak ogólnie mówiąc właśnie takie, taka właśnie debata, jakaś taka, taka podniosła forma gdzieś tam takiej właśnie analizy, takie, takie coś mam na myśli w kontekście Justice. Tutaj właśnie może coś takiego mieć miejsce. Możliwe, że ta osoba, ten mężczyzna twój właśnie teraz analizuje to, co wszystko się stało, to, czego on oczekuje od ciebie, to, czego on by chciał dalej z tej relacji. Możliwe, że to jest właśnie ten moment, w którym teraz się znajdujecie i znaleźliście. Więc może to być czas, w którym obie osoby dokonują refleksji nad relacją yy, i wydaje mi się, że ty też w pewnym sensie dokonujesz tej refleksji, nawet jeżeli tak nie myślisz o tym codziennie, to wydaje mi się, że całkiem sporej refleksji już dokonałaś i jeszcze w następnych dniach będziesz dokonywać. Właśnie myśląc nad sobą, nad tą osobą, ale też nad waszą relacją, ogólnie nad tym, co się wydarzyło między wami. Więc zadajesz sobie dużo pytań o to, co jest ważne, jakie są priorytety dla ciebie, jakie są priorytety dla tej osoby, no i właśnie, czy ta relacja przynosi spełnienie. Więc karta ta wskazuje, że, że obie strony gdzieś tam muszą wziąć odpowiedzialność za swoje działania, no i decyzje, które podjęły w przeszłości, no bo one oczywiście rokują na przyszłość i na to, co jest oczywiście teraz między wami, a to, co jest teraz, wydaje się być niezadowalające dla obu stron, chociaż ten mężczyzna wydaje się, że bardziej jeszcze tego, tego tak w ten sposób nie widzi, ale możliwe, że zauważy to za jakiś czas. Natomiast tutaj Justice raczej nie wskazuje nam konkretnej strony, konkretnie tak albo nie, czy będziecie jeszcze razem, chociaż wszystkie karty do tej pory raczej wskazują tę stronę, że będziecie jeszcze razem, albo co najmniej się spotkacie i będziecie mieli szansę wrócić do tego. Możliwe, że pojawi się jakaś propozycja z strony tej mężczyzny, z strony tego mężczyzny, możliwe, że, że coś ty zaproponujesz mu, no i w każdym razie będzie ta, ta opcja szansy powrotu do tej relacji. To by sugerowało tutaj póki co, póki co te karty, które nam się pokazały. Także całkiem w sumie ciekawe, bo, bo gdzieś tam wydaje się, że ty już trochę straciłaś tę te, te, te wiarę, a tutaj, no proszę, zaskoczenie, zaskoczenie, bo karty pokazują zupełnie co innego. Mamy całkiem, całkiem sporo, sporo pozytywnych informacji, w tym też trochę takich, które pokazują nam aktualną sytuację i to oczywiście będzie gdzieś tam na najbliższe tygodnie i miesiące oddziaływało na was, na was oboje, na waszą relację, a też na wasze życia, bo oczywiście, że relacje międzyludzkie oddziałują na wasze życia, nawet jeżeli stricte nie są one aktualnie aktywne w pewien sposób, no to oczywiście same myśli gdzieś tam i różne, różne rzeczy, które właśnie są związane z tą autorefleksją, o której wspomniałem, będą przez wasze życie, przez wasze głowy przelatywać, no i Tak jakby niezależnie je zmieniać. E, Okej, to tyle. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego filmu. Mam nadzieję, że Ci się spodobało, że wszystko to, co przeczytałem, będzie dla Ciebie dobrą wskazówką i jeżeli chcesz, żeby się spełniło, to się spełni. E, oprócz tego życzę Ci uniwersalnego zdrowia, które zawsze raczej chcemy i potrzebujemy. Także tego Ci życzę. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku. I e, teraz już dziękuję. Oczywiście przypominam o możliwości wsparcia i darmowego czytania prywatnego w opisie filmu. Dzięki za uwagę i cześć.